Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku wszystkim ludziom dobrej woli składam serdeczne życzenia. Dużo, dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego, samych sukcesów w życiu zawodowym i osobistym oraz wszystkiego dobrego, co się z czuścią zwie. Niech ta gwiazdka betlejemska, co zabłysła w Wigilię o zmroku, niech wam świeci bardzo jasno w całym nowym roku. Tego życzę wam cały zespół
Skrzydlanie!